Na Sunshine Arena pełna mobilizacja. Kolejny ligowy mecz nieprzeciętnej drużyny, jaką bez wątpienia jest poznański Odlew, zgromadził fanów na trybunach i szalikowców. Duma i tradycja. Po 5 latach gry w siódmej lidze Odlew stanął do setnego spotkania w Banana B-klasie. Trener do ostatniej chwili trzymał w tajemnicy meczową osiemnastkę.
Około 25 zgłosiło chęć gry w tym meczu, a do protokołu można wpisać 18, także no 7 jest pewnie niezadowolonych, troszeczkę nieszczęśliwych, no ale trzeba wybierać, trzeba tej selekcji dokonywać.
Setne spotkanie było jednocześnie pojedynkiem derbowym. Odlew podejmował drużynę Bola. W zaciętej walce tradycyjnie już nie przeszkadzała średnia wieku, która w Odlewie wynosi 30 lat, oraz przedmeczowe wyróżnienie. Podobnie jak w przypadku setki Piotra Rejsa, władze ligi doceniły też setkę Odlewu.
Nie wypada powiedzieć nic innego, jak tylko się cieszyć i pogratulować sobie, że ten klubik, który stworzyliśmy 5 lat temu, przetrwał te najtrudniejsze lata. Ma się dobrze, trzymamy się zasady, czyli nadal utrzymujemy się z własnych składek, gramy dla przyjemności, walczymy o nasze zdrowie. Jak kiedyś powiedział trener Baniak, uciekamy przed zawałem. Te idee są nam po prostu bliskie i tego się trzymamy.
Po ładnym meczu Odlew pokonał Bola Poznań 7-1. Było to 17. wygrane spotkanie w historii klubu. Grubski znów strzelał i nadal jest najbardziej zasłużonym piłkarzem tego klubu. Rozegrał w barwach Odlewu już 73 spotkania.
I to jest rzeczywiście rzecz niesamowita. To jest taki fenomen społeczny Odlew Poznań. Gdy 5 lat temu tworzyliśmy ten klub, no to mało osób wierzyło w to, że będziemy w stanie grać na poziomie siódmej ligi przez kolejne 5 sezonów, a to okazuje się, że spłataliśmy figla i proszę bardzo, klub utrzymał się i można powiedzieć więcej, ma się dobrze.
Mówią o sobie mistrzowie piłkarskiego cieniactwa, czy też lider klasy rozrywkowej, ale poznański Odlew to przede wszystkim bardzo wesoła grupa fanów futbolu, zabawy i woli walki. Na Sunshine Arena przy Promienistej zawsze numerem 1 jest hasło: prawdziwą porażką nie jest przegrać, ale nie podjąć walki w ogóle.